Siema, ogólnie jestem z moim nowym ultralaserem Summer Edition właśnie em, na balkonie, tak? I oto dowód, że niby teraz wiązki nie widać, ale gołym okiem jest bardzo widoczna, nawet w taki właśnie wieczór. I jeśli myślicie, że to jest jak jakiś laserek z Chińczyka, to się mylicie. Bardzo daleko świeci, bardzo. Ym, oto dowód. Sekundka. Niech tylko namierzę. O. Sekundka. To jest ten laser. Ym, nie wiem, zaświecę na przykład jeszcze um, o tam bardziej. O, proszę bardzo. Sekundę. O, tam na ulicę. O. O- Ogólnie bardzo mocny laser. Eee, co mogę powiedzieć? No, na przykład mogę powiedzieć, że ci, co piszą w komentarzach na przykład, że to jest jakiś szajs z Chin, z Allegro lub z AliExpress lub z Amazona, to nie. Y, To jest normalnie laser taki bardzo dobry. Summer Edition, tylko i wyłącznie na lato świeci. A więc tak. O, teraz sobie zaświecimy do kogoś. Zobaczyli mnie. A jak wiem? Świecę laserem. Mówiłem, gołym okiem widać. I raczej widać. Yy, w moją stronę popatrzyli. Tak, czyli zobaczyli. Czyli tak naprawdę wiązka jest widoczna. Ym, tylko po prostu na kamera nie umie tego uchwycić. Większy, po prostu większość kamer nie umie uchwycić ym, właśnie wiązki tego lasera, więc to tyle. Polecam. Super.